Szczęść Boże, witajcie kochani. Dzisiaj na naszej ławeczce witamy serdecznie Sabinę. Witam Cię, Sabino.
Witam.
Wiem, że jesteś już u nas po raz piąty. To też świadczy o tym, że wracasz do tego miejsca. Bardzo się cieszymy, że też współtworzysz tą wspólnotę od lat jako uczestniczka. Powiedz, skąd do nas przyjechałaś i skąd dowiedziałaś się też o Zaborówcu pierwszy raz, jeśli pamiętasz.
Przyjechałam z Olszyny, koło Lubania.
Hmm.
To jest województwo, województwo dolnośląskie.
Piękne tereny, tak.
Tak, a skąd się dowiedziałam?
Pozdrawiamy.
Ja jestem po nowotworze piersi.
Mhm.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zachorowałam. No i były takie lata młodo, tak.
Młodo.
I były takie lata, gdzie stan zdrowia zaczął się pogarszać. No to zaczęłam szukać ratunku. Oczywiście jak to ja, najpierw ratunek u Pana Boga, no i myśli.
To jest ten kierunek, ku górze. Dużo łatwiej.
Tak, tak, i do Matki Bożej, no i co mam zrobić? No więc ja już nie pamiętam, skąd się dowiedziałam, że właśnie jest taka doktor Ewa Dąbrowska i jest takie, takie odbywają się, y, y, no takie, no też leczeniem, leczenie, bo to jest leczenie, prawda? Postem Daniela.
Mhm.
No i zaczęłam szukać, czy pani doktor, się okazuje, że wówczas pani doktor była w Stanach Zjednoczonych. Dzwoniłam osobiście, rozmawiałam z panią doktor, tak. No i zadałam pytanie, czy ja mogę być, y, skorzystać z takiego turnusu i z takiego postu. Pani doktor kilka pytań zadała, powiedziała oczywiście jak najbardziej, nawet jest to wskazane.
Mhm.
No i teraz, y, no, zaczęłam sobie szukać właśnie Zaborówca. Byłam raz w Bąblinie, ale zakochałam się po prostu w Zaborówcu.
Mhm.
No i cały czas tutaj przyjeżdżam. E, tutaj, tak, tutaj odzyskuję to, y, odzyskuję i mm, zdrowie, chociaż teraz, e, przyjechałam z problemem krtaniowym, no i stan zapalny chłonki się tutaj wdał, ale na dzień dzisiejszy już jest wszystko w porządku, już wszystko, chwała Bogu.
Bardzo się cieszymy. Mhm. Też miałem infekcję w trakcie turnusu, także Cię bardzo rozumiem, ale dzisiaj nasze struny głosowe i krtań już są w lepszej kondycji, chwała Panu, że udało się <laughs> na dzień przyjazdu naszej wspaniałej ekipy, pozdrawiam naszych operatorów, faktycznie doprowadzić do ładu na, na nasz, nasz głos.
Tak.
No ale powiedz właśnie, twoje traumatyczne takie przeżycia w tak młodym wieku, no bo cofam się do końca lat osiemdziesiątych, nowotwór to jest też takie, bym powiedział, przeformatowanie swojego życia, życie darowane, jeżeli się wyjdzie z tej choroby, prawda? Życie darowane. I powiedz właśnie <clears throat> Jak twoje samopoczucie po tej diecie? Bo wiadomo, są wzloty, upadki, są trudy oczyszczania e, z toksyn, no, organizm różnie znosi, mm, czasami jest się bardziej nagotowanych na sokach, czy bardziej na surówkach, e, ale twoje doświadczenie to, że no, z tych pięciu pobytów, czy, czy, czy gdzieś spożywania warzyw w domu, e, masz jakiś, jakiś pomysł, jak to, nie wiem, polubić, zaakceptować, bo masz świadomość, że to cię prowadzi do zdrowia, prawda?
Tak, tak. I jest to ważne i można, no można. Tylko tutaj ja jeszcze łączę ten spokój duchowy. Ja też potrzebuję, też potrzebuję, bo ja też jestem od, od początku zachorowania, to jestem wolontariuszką.
Tak. Pięknie.
Tak, to były czasy, wtedy ciężkie czasy były, bo dlatego, że nie było takich warunków i, i w ogóle mm, leczenie też było inne, operacje były inne. No i trzeba było coś robić. I my, Amazonki w Polsce, wtedy tworzyłyśmy się.
Brawo dla Amazonek. Pozdrawiamy w ogóle Amazonki.
Tak.
Kapitalna inicjatywa.
Tworzyłyśmy się i, i tak dalej.
Tyle kobiet potrzebuje.
To jest szeroki temat także tutaj.
Mhm. Tak.
No i
To już, to już będzie trzydzieści trzy lata, cztery lata praktycznie.
cztery lata. trzydzieści cztery lata.
Cztery lata.
Tak, chwała Bogu, dzięki Bogu, trzydzieści cztery lata.
Mhm. Taka wspólnota wsparcia, nie? Dla kobiet, które doświadczyły te, tej, tej trudnej choroby.
Bardzo, bardzo. No w tej chwili to ja mam kontakt z doktorem, z doktorem ze Zgorzelca, z onkologiem, to jest ordynator i zastępca dyrektora.
Mhm.
Nie wiem, czy nazwisko mam. No i także, te, także yy, osoby te,
Mhm. Pozdrawiamy serdecznie dobrych lekarzy, którzy się starają i, i swoją wiedzą rzetelną yy, tak pomagają ludziom.
tak, tak, złote ich ręce i w ogóle. Także w miejscowości, w której mieszkam, no to panie, które chorują nie tylko na nowotwory, na nowotwory, w ogóle inne, to się wszystko tutaj do mnie zgłasza, no.
Mhm.
No i ja wtedy takim przekaźnikiem, tak, no i wtedy, bo to trzeba tulić takie osoby, bardzo tulić.
Jesteś takim przekaźnikiem informacji. Mhm.
W tej chwili jestem tutaj, też dostałam telefon, też y, zachorowała, y, tak, z Olszyny, no, gdzie trzeba było wsparciem i cudowne mamy tutaj, ja mam z nią kontakt.
Otoczyć dobrym słowem i radą.
To jest coś niesamowitego, ja tu y, aż tak dokładnie może nie będę opowiadała, ale na co dzień jest takie świadectwo, kontakt między nią a mną i modlitwa.
Mhm. Oczywiście. No właśnie, jak jest Pan Bóg, nawet lekarze stwierdzają, że osoby wierzące dużo łatwiej przechodzą przez krzyż cierpienia, choroby.
Tak.
Jednym jest dane chorobę przeżyć, wyjść na prostą, wrócić do zdrowia. Niektórzy całe życie się zmagają, są tacy, którzy też umierają, ale ta profilaktyka, można powiedzieć antynowotworowa, to też jest w pewnym sensie na tej diecie, prawda? Bo oczyszczamy się, jest detoks organizmu.
Tak, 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 tak.
Pani doktor Ewa Dąbrowska, która, która od lat się ty, tym zajmuje, no, propaguje to, żeby właśnie ten, ten organizm był oczyszczony z tej chemii, z tego, co, co tak naprawdę prowadzi nowotwory, nowe twory, nie? Czyli coś, co powstaje z jakiejś, jakichś, no, Właśnie, wiadomo, to mogą być stresy, to może być zła dieta, styl życia, ale to się załącza wtedy taka lampka, coś muszę zrobić, ale tak, ale jeżeli jest się przy Bogu, to dużo łatwiej jest przejść to.
Wszystko się
No właśnie, jakie masz jeszcze doświadczenia, czy o czym byś chciała powiedzieć?
Mnie jest tutaj trudno wchodzić właśnie, yy, czy yy, nie chciałabym, bo dlatego, że pierwsze co to lekarz, tak?
Mhm. Tak.
W naszych przypadkach, pierwszy lekarz, a potem trzeba szukać dalej ratunku.
Mhm, oczywiście. Czyli w zasadzie jakby jedno z drugim może współgrać, tak?
Pomagać tak jakby. Tak, tak, tak.
Nie, nie, nie przechodzimy tylko na dietę i odłączamy się od lekarza w żadnym wypadku. Opieka lekarska jest bardzo ważna, konieczna. Słuchać się lekarzy, <clears throat> a jednocześnie gdzieś szukać takiego potwierdzenia, jeżeli tego typu forma może nam pomóc, prawda?
Mnie pomaga bardzo. Mnie pomaga bardzo, bo ja bym nie była dzisiaj tu.
Mhm.
No ale ja potrzebowałam diety oczyszczającej, która jest niesamowita, no i wyciszenia duchowego.
Tak.
To mi było bardzo potrzebne.
No właśnie.
Teraz jedziemy na Jasną Górę, pielgrzymujemy, tak, pielgrzymujemy, to już jest dwudziesta szósta ogólnopolska pielgrzymka kobiet po nowotworze piersi.
A, to opowiedz właśnie, wspaniałe te pielgrzymki. Mhm.
No i jedziemy, jedziemy tyle lat, na pierwsze tylko nie byłyśmy.
Jest taki...
No ja ze swoich okolic prowadzę, prowadzę tą pielgrzymkę od dwudziestu pięciu lat, teraz dwudziesty szósty, tak?
Mhm. Pod płaszczem Maryi, naszej Królowej Polski.
Tak, tak. A masę kobiet, my możemy, znaczy z nami jadą kobiety i, i osoby wspierające, i rodziny, no i my chore, tak?
Mhm. Tak.
Także to jest coś pięknego. Tu jest bardzo duży...
Nie są zostawione same sobie, tylko jest solidarność taka.
Nie, nie. No i jedziemy i właśnie Pan Bóg mi dał tutaj taką wielką łaskę, jestem strasznie szczęśliwa.
Mhm. Misja.
No, bo się rozpłaczę zaraz.
Nie dziwię się.
Że mogłam być właśnie tu i teraz, bo zaraz za dwa tygodnie pojadę na Jasną Górę. Pojedziemy.
Bardzo się cieszymy. No i też z darem modlitwy, żeby wasza kolejna pielgrzymka przyniosła obfity owoc. A no, dla was wszystkich życzymy dużo łask Bożych i też takiego pokoju w sercu, to o czym mówiłaś, że tutaj też uzyskujesz, ale też takiego, takiego pokoju w sercu właśnie od dobroci wyciągniętej ręki drugiego człowieka, że, że jeden drugiemu dobrym słowem, wsparciem, towarzyszeniem, prawda? W chorobie wiem, bo moja mama jest po pięciu nowotworach, więc temat raka też jest bardzo bliski. Znaczy trudny, ale, ale jakby znany. Tata też, mój świętej pamięci Bernard, zmarł na nowotwór, więc ten temat jest gdzieś w mojej rodzinie od dwudziestu kilku lat, przewija się. Więc mam świadomość tego, że, że właśnie wszystkie te formy przylgnięcie do, do Matki Bożej, do Pana Boga i, i ta solidarna taka pomoc wzajemna we wspólnocie na pewno daje taki, taką nadzieję, nie?
Tak, tak.
W lepsze jutro, w to, że nie jesteśmy sami.
Dzisiaj już ciężko, są takie czasy, jakie są, no, organizmy takie, jakie są, charaktery tak samo, także trzeba szukać, trzeba szukać.
Mhm. Ale też profilaktyka, nie? Też można powiedzieć, że ta dieta w jakiś sposób <clears throat> może być jakąś formą antynowotworową.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Jeżeli ktoś nie czekać, aż choroba się pojawi, tylko po prostu jeżeli wiemy, to starać się ten organizm na bieżąco oczyszczać.
Tak.
Na mnie już tak kończąc, niesamowite wrażenie robiły przykłady osób, które mówią: Panie Romku, przyjeżdżam albo praktykuję ją u siebie w domu, czy tu, czy w innym miejscu raz w roku. I mówi, na początku to miałam bóle migrenowe głowy, jakieś, jakieś trudności takie, no naprawdę pierwsze dni kryzys, tak, ozdrowieńczy. A po, po wielu latach takiej praktyki mówią, już nie ma tych kryzysów, mamy więcej sił witalnych, zmieniliśmy nawyki żywieniowe i organizm po prostu lepiej reaguje i, i jest w lepszej kondycji, mimo że lat przybywa, tak?
Zgadza się.
Więc jakby to jest też...
No tak, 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 wiek, tak, wiek jest piękny. No ale tutaj tak jak raz w roku, dla mnie to jest za mało. No są takie, no są mm, takie różne sytuacje, że no chciałoby się w tym roku jeszcze, nie wiem, oj nie wiem, <laughs> nie wiem.
Mhm, no tak. Zawsze mile widziana, ale, ale zachęcamy faktycznie, żeby nawet nieraz sobie w domu robić. Pani doktor Ewa Dąbrowska teraz propaguje post uproszczony, nie? Przed taki jednodniowy na przykład, żeby ktoś sobie jeden dzień w tygodniu, na przykład w piątek, na samych warzywach i na wodzie, czy na sokach, próbować takie formy, żeby gdzieś ten organizm pobudzać do, do, do takiego bycia po prostu w lepszej kondycji.
Ale tu, tu się wyniki poprawiają nawet, no przecież to jest, no wyniki no niesamowite, no przecież przychodzimy, cukier wysoki, cholesterol wysoki i to wszystko się reguluje, to u, norma, do, dochodzi do normy.
Nie? A właśnie, to powiedz jeszcze może na koniec, tak? Już praktycznie po dziesięciu dniach, prawda? To, to jakby jak niewiele potrzeba z jednej strony, niewiele pod to, żeby parametry sobie po prostu zoptymalizować, tak?
Tak, tak, to jest coś niesamowitego. Tak. No a potem wracamy do domu, no trzeba pracować nad sobą, bo niestety albo się, <laughs> tak, albo się udaje, albo się nie udaje, ale no potem są efekty takie, jakie są.
No tak, żeby nie było efektu jojo.
A szkoda, bo tutaj się dużo pracuje na, na to dobro.
Mhm. Tak.
No a
Bardzo Ci serdecznie dziękuję. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkie Amazonki. Wszystkim paniom życzymy zdrowia, no panom również. Aby jak najmniej osób chorowało na nowotwory, a te, które dostąpią tego trudu, tej choroby, to żeby też z pomocą innych, z pomocą z góry wyzdrowiały, miały to wsparcie. Dziękuję Ci jeszcze raz bardzo serdecznie.
ja tutaj jeszcze bym mogę to powiedzieć.
Proszę, tak, oczywiście na koniec, proszę powiedzieć.
No również też chciałam pozdrowić y, y, przede wszystkim federację naszą w Poznaniu, która się mieści w Poznaniu, no i wszystkie Amazonki w Polsce, ja mam dużo znajomych, a szczególnie Amazonki z Olszyny koło Lubania.
Mhm.
No i tu serdecznie pozdrawiam i życzę opieki Bożej dla, dla, dla Was wszystkich, tak? Dla ośrodka, dla wszystkich, wszystkich tutaj pracowników posługujących.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.